Schizofrenia. Szyzo oznacza rozszczepienie, a frenia w tym przypadku odnosi się do umysłu. Chociaż schizofrenię można interpretować jako rozszczepienie umysłu, tak naprawdę nie odnosi się do rozdwojenia osobowości, jak mogą przedstawiać niektóre źródła medialne, ale raczej opisuje rozproszony lub fragmentaryczny wzorzec myślenia. Schizofrenia jest w rzeczywistości zespołem, co oznacza, że istnieje wiele rodzajów objawów, które mogą być z tym związane i różni pacjenci mogą doświadczać różnych objawów. Objawy można ogólnie podzielić na trzy główne obszary: objawy pozytywne, negatywne i objawy poznawcze. Większość ludzkich objawów jakiejkolwiek choroby to skrajne wersje normalnych procesów fizjologicznych, na przykład każdy ma bicie serca, a tachykardia jest nadmiernym biciem serca, wszyscy mają normalną temperaturę ciała, ale podczas gorączki temperatura ta jest wyższa od normy. W schizofrenii pacjenci mają objawy pozytywne, które nie są pozytywne w tym sensie, że są dobre, ale pozytywne w tym sensie, że są nową funkcją, która nie ma fizjologicznego odpowiednika. Są to objawy psychotyczne, a więc urojenia, halucynacje, dezorganizacja mowy i dezorganizacja ruchu lub zachowania katatoniczne, z których żaden nie występuje fizjologicznie. Katatonia jest zespołem zaburzeń motorycznych, prowadzącym do nadmiernej pobudliwości lub osłupienia. Urojenia to fałszywe przekonania, co do których pacjent może mieć bardzo silne uczucia, tak bardzo, że nie zmienia zdania, nawet jeśli przedstawisz mu dowody przeciwko temu. Istnieją różnego rodzaju urojenia, jak na przykład złudzenie kontroli, gdy ktoś myśli, że jakaś zewnętrzna siła, osoba lub rzecz kontroluje jego działania. Mogą to być również urojenia odniesienia, w przypadku których ktoś może pomyśleć, że niektóre wydarzenia są kierowane bezpośrednio do niego. Na przykład prezenter wiadomości mówi bezpośrednio do pacjenta przez telewizor. Halucynacje są drugimi typami objawów pozytywnych i mogą być doznaniami dowolnego rodzaju. Na przykład wrażenia wizualne, wrażenia słuchowe, polecenia lub wrażenia węchowe, nieprzyjemny zapach, którego nie ma. Trzecim typem jest mowa zdezorganizowana. Przykładem jest coś w rodzaju sałatki słownej, która wydaje się po prostu przypadkowym pomieszaniem słów lub fraz, na przykład ołówek, pies, kapelusz, kawa, niebieski. Z drugiej strony zdezorganizowane zachowanie może przypominać dziwaczne lub głupie zachowanie, to jest wyrwane z kontekstu i nie wydaje się mieć większego celu, jak na przykład noszenie wielu warstw kurtek w upalny letni dzień. Czasami zachowanie jest opisywane jako katatoniczne, co ma związek z ogólnym zachowaniem, czyli ruchy, postawa i reakcje. Negatywne objawy są wtedy, gdy dochodzi do zmniejszenia lub usunięcia normalnych procesów. Na przykład spadek emocji, których pacjenci nie mogą już wyrażać, lub utrata zainteresowania rzeczami, które pacjenci kiedyś uznawali za interesujące. Takie jak oglądanie filmów czy słuchanie muzyki.
Jeden z rodzajów negatywnych objawów nazywa się afektem płaskim, w przypadku którego pacjenci nie reagują emocjami, które wydawałyby się odpowiednie, na przykład gdy ktoś składa życzenia z okazji urodzin, pacjenci mogą po prostu siedzieć i bezczynnie patrzeć, jakby nic się nie działo. Innym typem jest alogia, czyli ubóstwo mowy, czyli brak treści w mowie. Na przykład gdy ktoś pyta, czy macie dzieci, pacjent odpowiada tak. Zamiast tego, aby powiedzieć tak, jeden chłopiec i dwie dziewczynki. Trzecim rodzajem negatywnych symptomów jest awolicja, czyli spadek motywacji do ukończenia określonych celów, na przykład ktoś może siedzieć w domu przez dłuższy czas, nawet nie próbując skontaktować się z przyjaciółmi lub znaleźć pracę. Objawy poznawcze obejmują takie rzeczy, jak niezdolność do zapamiętywania rzeczy, uczenia się nowych rzeczy lub trudności w rozumieniu innych. Objawy te są jednak bardziej subtelne i trudniejsze do zauważenia i mogą być tylko wykryte podczas wykonywania specjalistycznych testów. Przykładem może być ktoś, kto nie jest w stanie zapamiętać kilku rzeczy naraz, takich jak numer telefonu i adres. Osoby ze schizofrenią przechodzą przez trzy fazy, zazwyczaj w określonej kolejności. W fazie prodromalnej pacjenci mogą stać się wycofani i spędzać większość czasu samotnie i często wydaje się to podobne do innych zaburzeń psychicznych, takich jak depresja lub lęk. W fazie aktywnej pacjenci doświadczają cięższych objawów, takich jak urojenia, halucynacje, zdezorganizowana mowa, zdezorganizowane zachowanie lub zachowanie katatoniczne. Po fazie aktywnej pacjenci często wchodzą w fazę rezydualną, w której wykazują objawy poznawcze, takie jak niezdolność do koncentracji lub wycofanie się, podobne jak w przypadku fazy prodromalnej. W celu oficjalnej diagnozy schizofrenii u pacjentów należy zdiagnozować przynajmniej dwa z następujących objawów: urojenia, halucynacje, dezorganizacja mowy, dezorganizacja zachowania lub zachowanie katatoniczne, lub objawy negatywne, przynajmniej jeden z nich musi być objawem pozytywnym, więc nie można zdiagnozować choroby, jak pacjent ma tylko objawy negatywne. Chociaż niektórzy pacjenci mają również objawy poznawcze, nie są one specjalnie potrzebne dla diagnozy. Ponadto, aby postawić diagnozę, objawy tych zaburzeń muszą trwać co najmniej sześć miesięcy, co oznacza, że prawdopodobnie są w tej czy innej fazie przez sześć miesięcy, ale muszą mieć co najmniej jeden miesiąc objawów fazy aktywnej. I wreszcie, objawów tych nie można przypisać innemu stanowi, takiemu jak nadużywanie substancji. Co powoduje schizofrenię? Cóż, tak naprawdę nie wiemy, ponieważ wydaje się, że są to oznaki i objawy schizofrenii. Są dość unikalne dla ludzi, a przynajmniej trudno je sobie wyobrazić lub zauważyć w modelach zwierzęcych jak myszy czy szczury. Jedną wskazówką jest to, że większość leków przeciwpsychotycznych, które poprawiają objawy schizofrenii, blokują receptor dopaminy D dwa, który zmniejsza poziom dopaminy w neuronach. Sugeruje to, że być może schizofrenia ma coś wspólnego ze zwiększonym poziomem dopaminy.
Leki te nie są jednak ani uniwersalne, ani całkowicie skuteczne i nie działają dla każdego ze schizofrenią, co zwiększa zamieszanie i oznacza, że prawdopodobnie jest to coś więcej niż tylko receptory D dwa. Co ciekawe, jeden z najskuteczniejszych leków przeciwpsychotycznych, klozapina, jest słabym antagonistą D dwa, co sugeruje, że inne systemy neuroprzekaźników, takie jak norepinefryna, serotonina i GABA, również są zaangażowane. Badania bliźniąt wykazały również wsparcie dla podłoża genetycznego, mimo że nie udało się powiązać jakichś konkretnych genów jednoznacznie ze schizofrenią. Również czynniki środowiskowe, takie jak wczesne lub prenatalne narażenie na infekcje i pewne zaburzenia autoimmunologiczne, takie jak celiakia, zostały powiązane ze schizofrenią. Wreszcie, inny ważny zestaw wskazówek dotyczy epidemiologii. Wydaje się, że schizofrenia się zdarza nieco częściej u mężczyzn niż u kobiet, z początkiem w połowie lat dwudziestych u mężczyzn, ale pod koniec lat dwudziestych dla kobiet, a objawy kliniczne schizofrenii są często mniej nasilone. Niektóre badania sugerują, że ta różnica może wynikać z estrogenowej regulacji dopaminy. Wydaje się, że nie ma żadnych różnic między rasami. Leczenie schizofrenii może być naprawdę trudne, często stosuje się leki przeciwpsychotyczne, ale bardzo ważne jest połączenie wysiłków kilku klinicystów i pracowników służby zdrowia, w tym specjalistów w dziedzinie terapii lub poradnictwa, medycyny i psychofarmakologii. Leki przeciwpsychotyczne mogą być bardzo skuteczne w zmniejszaniu objawów, ale często mają wiele skutków ubocznych.